Drogi otcze, pierwi, szanowni wadyko, drogi szanowny nasz Władyko, drogi bratni siaszczęcki, drogi mnachyni, księdzi, i wy, przede wszystkim, i przyszli dzisiaj, czy przyjechali, w te święte miasto, Nasze czytania poczynały się w tak powoli, było Tak powoli, było spokojne. Wyszło z tym, byle czesne, najmowicie, czy bo chodzą do nas w obory, duże, ważliwe, jakie jest. Słowo Boga do nas сьогодні przez читания, яке церква daje na ten dzień. Ja багато sьогоdnie rozдував nad tym słowem. Jak думаł, szczotę, to хоче nam сказати? Co хоче wam сказати, jak i zrobił tu dorogu 5 dni troszkę kortsze. W no tym momencie, pierwsze czytania, poznaję samemu niejako, boję się skazać. połomnictwo, tylko poczynaję, to muszę, no, że ja poczynaję, chcę połomnictwo, chcę od nich taki czas. Czy jest coś duże, no, duże dobre, ale te sprawdzić życie, które jest przed nami. W tym pierwszym czytaniu słowo sprókało si. Można by skazać to sumne słowo. Jak znaje te, Boh zobaczył wyleczesne strażenia izraelskiego narodu w Egipcie i wyzwolił ich i zrobił z nimi długie połomnictwo. Oni dozrywali, mają swoje wypróbowania, swoje spokusy, piękne momenty tak z z Bogiem, śpiewali pisni i w końcu Bóg wprowadził ich do ziemię. І дав їм слово про благословіння і про прокляття, про життя і про смерть. І сказав, що є дорога життя, є також дорога смерті. Якщо ви не будете вірними, то повернете в Егібе щось дуже сумне. Wernuty tam, gdzie my strażdali, gdzie mali byli w rozpacz. Pojsli dobre połomnictwo. Ale życie było przed nimi. I dzisiaj w tym pierwszym czytaniu może ktoś z was zwrócił uwagę, że same te pierwsze czytania się słowami wony powrócą u Egypa. Czemu? że w ich sercach nie było Boga. Nie było realnego związku z Bogą. Robili sobie różnych bożkich. Stworzyli sobie autorytety, jakie nie były od Boga. Takie Słowo Bóg nam daje. Żeby nam wszystkim do Розуміти, що життя є перед нами, провництво є перед нами. Також в цій конкретній ситуації знаходиться наша країна. Я у Верховній Раді там мав зустріч з деякими депутатами, які дуже в ці християнські цінності, захист сім'ї, життя. I pierwszy raz mnie coś, coś takie zostryło, same w Wierchownej Radzie. No, my tam stajali jeszcze z o tym jaszczernikom, o tym, na nas. Byłem byli w koloratkach, ja z chrzestniką. A co odci tu robią? Co tu robią? A potem, odnażinka, dużo duże, odjagłota, w innością inteligentna, czuła naszą rozmowę prochrystianstwo i krypnęła do naszą stroną. Chrystianstwo trzeba za ogóle z tej krainy. Nigdy nie, nie się czegoś takiego. W tej rady. widno jaka tam była rodzina, jak trzeba nam się także za tych deputatów, za tych odpowiedzialnych, przez to seriozne, tak? wasza modlitwa, wasza żertwa, mozoli, to wszystko. Ja tylko, się przeżyć per, coś dla siebie, ale jak wymolili się za Ukrainę, za my, za tych ludziach. Pomysł poczynając. Izrael zna wsi prawa, jak trzeba żyty, ale nie nimi. Czemu tak? Дається, що то перед усім тому, що їхнє серце було порожнє. Знали правила, всі знають так як ми чуємо. Також наші можновладці, урядовці, всі дуже добре знають правила моральні, як треба поступати. Але дуже-дуже часто не вміємо. Чому не вміємо? Czy on stworzył sobie innych bożek, jaki mają władzę nad nami? Tak jak w tym czytaniu było. Czemu ktoś inny nieboh jedna z autorytetem? Nie że się to sim, to że serce jest poroznie. Ludyna jeszcze nie признаła lubowi Boga. I je jak wyciął jak bez w Dzisiaj w Ewangelii otrzymujemy to światło, te rozumienia. gdzie są de problemy, także w naszej walce, gdzie znaleźć siłę do tego, żeby nie powrócić do Egiptu. Tak jak każdy z was, myślę, mężczyźni i weszli w to pomysł z jakąś intencją, z Jakoś zrobił jakąś obiecjanką. Jakby nie chodźcie powrócić do tego, co było pochane. chce żyć kraszcze. chce mężyć jego ducha. Duże dobre, tak? Ale jak wytrwała? Tylko i sposób. Rzeżywamy każdy dzień nowo, Co prawda, że my mają pasty Czy jest pastyr? Dobry pastor. Czy że widbło się, się, tak jak w niszej Ewangelii, patrzymy o Gospodę, jaki styluje się ludyną, mimo, jakiej biszydy. Możliwość, że ktoś już doświadczył, czegoś takiego czasu pałnictwa. Czy miał jakieś trudność w odnosnach z drugim, w stosunkach z drugim? Może te teraz powrócę do domu i będzie możliwe rozmawiać, przebaczać, budować inaczej te stosunki. To dar od Boga, wлагоdać może, Ale ważne jest, aby przeduszyć, skupiać się nawet na tym, że ja teraz mogę coś inaczej robić. Ale. Teraz na tym że mają pastyry. Mają kogoś, kto robić menę Tak my baczimo Jezusa, przy jakiego pochano go woryać. Więc robi dobre rzeczy, przy jego pochano go woryać. Więc winie złymi, widz złego, widz bicia. Tak, choć może byty i, i znani, może cieje prorost, chociaż ty powierzesz coś. Будеш намагатися робити добро, а хтось буде говорити, що це зло. Від злого буде атакувати тебе. Так буде, напевно, в нашій країні, так як і в Європі. То, що добре відкидається, а зло називається добром. Ну, Ісус не, не переживає, як ми чули Євангелії, що Він робить. Obywamy wszystkie i seła, nauczawamy w ich synagogach, propowiadując ewangelię czy wygojując wszelką chorobę i nieducha. To nasza misja. To nasze, jak mówimy, że po ulicy zaczyna się ta misja. Niesieć swój robić te małe dobre rzeczy, jakie możemy robić. I zawsze, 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 mając doświadczenie, Cię... doświadczenia, Najprzekaźniej, same, same ważliwe. ta prawda, że ty możesz mieć pasty, że nie musisz być samotny. Możesz mieć kogoś, kto rozumie ciebie. przed kim możesz wylewać swoją duszę, swoje przeżywania, swoje trudność, kto nie zasłuży cię, kto rozumie cię. Dobry pasty, który gotowy nie z tebe i od raz nie z na swoich plecach. Co przeżywacie? Co tylko to daje możliwość, żeby wykonajemy swoją misję? No jeszcze nie wystarczy zrobić obiecjanku, ja będę dobry. Trzeba mieć jeszcze jej ruch. Co jest jeszcze nowe, jak było w Ewangelii? Nigdy coś takiego nie pojawiło się w Izraeli. Nie pojawiło się czegoś takiego, jeszcze Bóg. Żeby... Oni jeszcze nie rozumieli, oni Malę, ta. Izrael miał doświadczenie bliskości Boga. Ale, że Bóg może być tak blisko, że może być dla ciebie jak ci dobry pastor, jak ci Jezus, i ty z tobą, większy nawet, żyć w tobie, czy win dobry, tak dobry pastor, że on daje to, co ma w sobie, daje tobie, jedyniemy się w Eucharystii ten czas, ten z Gospodą, tak konkretny, tak realny, tak realno. w Się ci w ci najmowirną Lubową. Przecież Ty możesz zawsze, nawet jak jak nie, nie będziesz mieć siły, jak zjrzyszysz, jak nie... Różne rzeczy Zabudesz. i będziesz straszna. Możesz zawsze powrnąć. On zawsze będzie czekać na Ciebie. Wszczepadnienia niczego strasznego. Ważne, żeby Ty, On czeka na Ciebie. Jest ktoś taki. Satana będzie Tobie mówić. Wszczepnienie. Ty czerwony raz nie wytrzymałeś, zresztą to może kraszcze że cenę dla na Ciebie. Daj się żyć jak wsi. Nie. Nie. Jest dobry pastor do pomoże Tobie z wielką cierpliwością. On lubi Cię, kocha Cię. Ja nie wiem, jak to przekazać, tę prawdę, samą, основну prawdę, która dzisiaj pojawia się w tej Ewangelii. Musi jeszcze Jezus robić, бачить wybaczyć zobaczyć ludzkość, тебе, Cię, że Ty jesteś jak ktoś, jak wiewca, który nie ma adam... І він хоч, хоче бути пастирем для тебе, приятелем для тебе, якому можеш відкрити своє серце, всі думки, все, просто кохає тебе, кохає тебе, можеш кожного дня переживати цей діалог з ним, чи спілкування з Ним, чи любов з ним. Навіть як нічого не відчуваєш, як даєш йому час, він діє, він дає тобі свого духа. Це завжди важливе. Ciej czas młodości jest osobliwo ważny. Ko jeszcze wiele rzeczy nie rozumiemy. Lekko nam jakoś dowierzyć, jakąś obiecianku. I lekko zrobić pomyłku. że wsi robimy pomyłki, młodość. I żeby nie zrobić takiej pomyłki, jaka może zrujnować polność Twoje życia. Tomu tak ważliwa i ta modlitwa. Ci związek z Gospodą. Ci dobry pastor tak daje nam Mary. Jak matę, gdy jaki może mają trudność w odnosinach z Jezusem. więc to rozumie. I daje Maryję, swoją matę, Może łatwiej będzie z niej rozmawiać i jej Radzimy z tego, chodzimy w Ewharystję. Chcę wdzięczność za to, że Bóg nam daje tak ważną misję. Czygo nasze życie ma i tak głęboki sen? Ta światczyła. Proszę o miłość, proszę z Boga, I ostatnie, czy słowo, na jakie chcę zwrócić uwagę z dzisiejszego czuje się Ewangelia słowami, to Win każe swoim uczniom: Żnewa Wielki, ta robitników mało. Prosić odrze, hospodarza żywa, co wysłał probitny na na swoj żywa. W kontekście to, co baczyć ludzie, nim nie mają pasty, i on nim chocze, jedyny, sprawny, dobry pastor. Ale win tak po kiry, chce, jest ty, czy swoj lubow, jest przez ludzej, czyli ze szczeni Prosić nas, przyjmujmy modlili się o nowe pokłikania. 7 lipnia w ogrodku będzie egzamin dla tych, jakie wyczuwali w I chodzić w seminarium, o chłopców. Jeszcze może tu jest ktoś, jaki w Kto czasie upromownictwa jeszcze doma, I oś na kinec przyszło słowo. Potrzebuje oswiśczeny, potrzebuje misjonerii. Także i sester, sterce, zrozumiło jak jak gotowi daty, swoje serce dla Jezusa, bo ty Jezusa, bo ty potem mamą i dla bogatych dzieci, ludzi. wspaniałe pokytania. To także jest, w tej misji dobrego Pastrza. Як є як батько, як мама. І ви ну, маєте Так? Да? це прийняти ці дари. Амінь.